Dzieje. Oh my god! Idzie, czekaj, God Mode! Dobra, załączyłem God Mode'a. Załączyłem God Mode'a. Ona teraz... Oh my god, jakim cudem przecież załączyłem God Mode'a? Hakujemy Garten of Banban. Będzie mega śmiesznie.
Juniorski, weź ty lepiej nie hakuj gier, bo znowu ciebie wywali w kosmos, lol.
No, siemanko, szatwanko, z tej strony Tomi and welcome back to Garten of Banban 2. Dokładnie, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zdobyłem bardzo ciekawe haki, mody do Garten of Banban 2. Użyjemy lawy, aby spalić Opile Bird. Użyjemy kwasu, aby stopić Jumbo Josha.
Jestem ciekawy, czy to zadziała.
Będziemy bawić się z Nabnabem. Zobaczymy, czy nas złapie. Moi drodzy, jak sami widzicie, odcinek szykuje się mega, dlatego warto ze mną zostać do końca. Mam dla was również małe wyzwanie. Jeżeli chcecie więcej hakowanka w Garten of Banban 2, zostawcie koniecznie 3000 łapeczek w górę i zobaczymy, czy nam się uda. Napisz koniecznie w komentarzu hashtag NabNab, a ja być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Lecimy z tym, bebe! Moi drodzy, jeszcze takie szybkie info. Jeżeli chcecie, aby wasz fanart pojawił się na odcinku, tak jak właśnie te teraz, które się pojawiają, wyślijcie koniecznie wasz fanart na fanart.juniorski@gmail.com. O nie, biedny Jumbo Josh, ale moi drodzy, my możemy stworzyć takiego Jumbo Josha, który się będzie cieszyć na nasz widok, ponieważ w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, mamy haki. Jak sami widzicie, możemy latać sobie w Garten of Banban Chapter 2. Jak sami widzicie, Jumbo Josh sobie tak fajnie tutaj leży. Ja nie wiem, gdzie on ma oczka. O, tutaj ma chyba oczka. O, tutaj są oczka. <laughs> On ma nawet takie czarne oczka. Dobra, co my teraz możemy, moi drodzy, zrobić? Ja mogę teraz w tym modzie zrobić coś takiego, że my po prostu zrespawnimy sobie w tym momencie lawę. I jak sami widzicie, Jumbo Josh znajduje się teraz pod lawą, więc już teraz wiemy, dlaczego Jumbo Josh spadł teoretycznie. Na razie nie żyje, ponieważ jak sami widzicie, on spadł tutaj do lawy i go tutaj wszystko pali. A co się stanie, jak ja zrespawnię jeszcze Opile Bird? Bo my coś takiego możemy zrobić. Czekaj, ja mogę ustawić też God Mode'a. Tutaj już Opila Bird stoi i ona mnie chyba chce zeżreć, ale z racji tego, iż mamy God Mode'a załączonego, no to ona mnie nie chce zjeść. O, ale czy teraz coś się stanie? Nie. <laughs> Opila Bird kąpie się z Opilą Bird w lawie. Czekaj, no clipa sobie załączymy. O, i teraz mogę w końcu wylecieć. No dobra, moi drodzy, jak sami widzicie, Opila Bird jest w lawie. Ja mogę tutaj ich więcej zrespawnić. No jak sami widzicie, trochę tych Opili Bird tutaj jest i jak sami widzicie, one się wszystkie teraz palą. Czekajcie, wyłączymy sobie może teraz tego, no clipa. No God Mode miałem wyłączony, więc dlaczego one mnie nie potrafią teraz tutaj złapać? O co tutaj chodzi? Czy ja mogę sam do nich podejść? Ej, ta lawa rośnie! Jej jest coraz to więcej! Wszystkie Opila Bird się palą razem z Jumbo... No przecież ta lawa była tak na dole malutko, a teraz zobaczcie, co się teraz tutaj w ogóle dzieje. Oh my god!
A co teraz się stanęło się? Aha, bo ja miałem God Mode'a wyłączonego. No przecież! Nie wiem, dlaczego się tutaj zrespawniłem, tak jakbyśmy już sobie wyszli, ale my możemy, moi drodzy, załączyć sobie no clipa, player scale, czyli możemy się tutaj powiększyć. Mamy też movement speed, czyli jak szybko chodzimy. Teraz o wiele szybciej chodzimy. Dobra, moi drodzy, ja sobie to ustawię tak, jak to było chyba na 520? Nie wiem, nie pamiętam. Co my tutaj jeszcze mamy? Spawn acid, czyli możemy tutaj zrespawnić sobie, jak to się mówi? To jest jakiś acid, czy jest jakiś kwas. Tylko czy ten kwas potrafi zabić Jumbo Josha? My sobie go tutaj możemy zrespawnić. Cyk, proszę bardzo. Mamy Jumbo Josha, który stoi w ścianie, ale jak... O, ma takie oczka. Jest... O, ma... <laughs> Jestem ciekawy, czy on jest ruszalny. Czekajcie, my sobie musimy teraz wyłączyć no clipa i weźmy sobie może teraz, po prostu teraz go zrespawnimy. Spawn Jumbo Josh. No i co z tym Jumbo Joshem? Co się teraz z tym Jumbo Joshem dzieje? A on sobie po prostu stoi. Dlaczego on tylko stoi? Ja bym chciał, żeby on nas też zaatakował. No ale jak sami widzicie, no Jumbo Josh stoi w lawie. Ja jestem w ogóle też ciekawy, czy my możemy się od razu znoclipować do miejsca, gdzie znajduje się Nabnab. Ja może sobie zrespawnię Opile Bird. Cyk. Oh my god! I z tego, ale czekajcie, bo tutaj się jeszcze światło nie zaświeciło. Tu jest tak ciemno, że nie... Czekaj, no tutaj musimy wejść. Nie? O, jesteśmy, widzicie? My sobie tutaj na spokojnie możemy wejść. Tutaj możemy używać naszego Dronixa, którego nie mamy. Ale my możemy wejść... Oh my god! Jesteśmy od Banbaliny od razu? Tak z miejsca i u tego... Nie Silent Snake, to nie jest Silent Snake. To był Celine Snail! Czekajcie, gdzie tu jest... O, tutaj jest! Ej, czekaj. Nie działa. Szkoda, że ja tutaj latarki nie mam. Czy ja mogę to jakoś rozświetlić? Spawn lava, spawn acid. No mam... O, mamy lawę, więc to jest, powiedzmy, że to jest nasze światło i ja widzę, że mam nie zacina, więc jest wszystko C, wszystko jest w porządku. I my sobie możemy teraz tutaj od razu podejść i gdzieś tutaj powinno być... O, tutaj jest, nie? Czekajcie, ja muszę sobie zrespawnić znowu lawę. No i tu jest teoretycznie to miejsce, w którym się bawimy, tak? I zbieramy te wszystkie przedmioty. A tutaj teoretycznie powinna być bambalina, ale jak sami widzicie, tej bambaliny jeszcze nie ma, ponieważ ona tak jakby się... O nie, no stoi tu! Jest! Ja tutaj widziałem teraz cień, ja nie wiem, czy wy to widzieliście. Cyk, proszę bardzo, jest bambalina, tutaj stoi. Jest i ona. Widzisz? Jest bambalina. Jest i ona. Ona tutaj stoi, tylko nie mamy światła, nie wiem dlaczego. Szkoda, że to tutaj nie działa, no przecież ja bym chciał światło, naprawdę. To jest to, co tygryski lubią najbardziej. No przecież klikam tu. Ja tak jakbym nie miał tej karty. Czy ja mogę sobie tą kartę zrespawnić? Ale jak sami dobrze wiecie, tutaj znajduje się Opila Bird. Tutaj się... O, jest! Jest Opila Bird! Patrzcie to. Ona się patrzy na nas cały czas. Jakie to jest creepy, że my tak naprawdę chodzimy sobie gdzieś tam daleko, a ona cały czas się na nas patrzy i tak jakby oczy są na nas skierowane, a my o tym nie wiemy. Dopiero jak przylecieliśmy sobie tutaj, to widzimy, że jest Opila Bird. Czekajcie, ja wyłączę noclipa i ona nas nie goni. Ona sobie po prostu jest. Musimy użyć lawy, abyśmy ją zobaczyli. Ona się pali. Mogę do niej podejść? O nie, ona mnie złapała! Czy ona jest aktywna, ale ona tak jakby nie chce mnie tutaj tego sowa.
Ja bym musiał zrobić może tak, ponieważ tutaj się tak jakby skrypty nie wczytały. Ja bym musiał zrobić coś takiego, że my byśmy musieli w tą gierkę sobie grać i gdy postęp się postępuje, to wtedy byśmy mogli ewentualnie pójść na przykład do Bambaliny, tak żeby nas Opila Bird nie chwyciła. No, będziemy mogli sobie więcej testować, jeżeli wbijecie 3000 łapeczek w górę, to będziemy sobie więcej testować. Ja bym się musiał jakoś telepiernąć do Nabnaba, żebyśmy my mogli sprawdzić, czy już naprawdę u tego Nabnaba jest wszystko wszystko jest w porządku. O, tutaj wchodzimy i on się pojawia tutaj za nami. Tylko jak widzicie, on się na razie tutaj nie pojawia, bo gierka tak jakby nie wie, że my tutaj jesteśmy. Jak wyłączę no clipa... O jest! Widzicie, pojawił się! Czekaj, ja teraz załączę no clipa i my sobie polecimy od tej strony i jest i on! Patrzcie, jest Nabnab! Możemy mu wejść do twarzy, patrzcie, widzieliście to? I teraz czekajcie, bo ja mogę użyć teoretycznie lawy, żeby spalić tego biednego Nabnaba. O nie, on się w ogóle nie pali, bo jego tak jakby tutaj nie było. Patrzcie, no clipa wyłączymy. On tutaj cały czas jest, wyłączymy sobie może tą lawę, ponieważ ona teraz bardzo przeszkadza. I patrzcie, podchodzimy do Nabnaba. Czy chcecie, abym podszedł do Nabnaba? Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę. 3, 2, 1. Let's go. Patrzcie, wchodzimy do Nabnaba. Nie, no to jest tylko makieta, to jest tylko i wyłącznie tekstura, widzicie? No jak sami widzicie, to niestety, no ale to niestety no nie działa, no bez sensu. To nie działa, ale my możemy sobie podejść tu i on, widzicie, on teraz znika. I wydaje mi się, że on naprawdę teraz kompletnie już zniknął, bo on tak jakby się stąd pojawia, nie? I jego tutaj później już tak jakby nie ma. A my możemy sobie polecieć od razu tu, czy musimy tutaj używać karty? Nie, karty tutaj używać nie musimy, ale tutaj coś mamy, czekajcie, cyk, proszę bardzo. Coś tutaj teraz właśnie nacisnęliśmy, musimy nacisnąć tu i otwieramy drzwi. Jesteśmy w kindergarten i tutaj najprawdopodobniej powinien się teraz załączyć właśnie głośnik. O, jest i on, dobra. To ja sobie teraz się znoklipuję, polecimy tu i my możemy już teoretycznie...
You there. I can see you on the cameras.
Ale to czekaj, bo to nie działa.
I am so happy to see you.
Bo tu jest mega Co się dzieje?
And I need your help with something.
Bo tu jest mega ciemno.
Wait, can you even hear me?
A co tu jest za tymi drzwiami? Tutaj niczego nie ma.
Hello?
Generalnie to my tutaj też w tej gierce zbieraliśmy kasety, jak sami pamiętacie. I my nie użyliśmy jeszcze ani jednej kasety, bo ja o tym całkowicie zapomniałem, więc jeżeli będziecie chcieli, abyśmy sobie zobaczyli te kasety, dajcie znać koniecznie w komentarzu. A my sobie teraz podejdziemy tutaj i musimy mu pomachać, prawda? Czekajcie, tu jest kamera, dokładnie. Machamy mu, cyk, proszę bardzo. I my się od razu znowu klipujemy. Patrzcie, co tutaj jest ciekawego.
Oh, thank God.
O, tu jest karta.
I'm so glad you're here.
Możemy...
I thought this was the end.
<laughs> Co się stało? Możemy sobie już wziąć tą kartę.
I was looking around and walking, then the door closed behind me and I've been stuck inside since.
A czy ja mogę od razu podejść tu? Czekajcie, ja sobie teraz spełnię tutaj lawę, żebyśmy widzieli...
It needs a light blue key card to open, but I don't have it.
O nie, ja tutaj naprawdę nic nie widzę.
I know, but you couldn't get the.
Wiecie, co to by się tutaj przydało?
If I recall correctly, all the maintenance.
Tutaj by się przydało coś takiego jak latarka. O, tutaj mamy naszego Droniksa. Fajnie, bardzo się cieszę z tego powodu. Ale my możemy wejść od razu tu. Patrzcie, lecimy sobie fajnie, pięknie. No i tutaj mamy walkę z Nabnabem, ale my musimy sobie polecieć tam, zebrać te wszystkie potrzebne przedmioty. Dobra, jeszcze tutaj musimy otworzyć. Dobra, otworzyło się. I co teraz? Czy tutaj będzie światło, czy tu na dole chyba będzie światło, prawda?
Nie. Zepsuliśmy całą gierkę. Najgorsze jest to, że mi zniknął ten przycisk, dzięki któremu możemy modować całą tą gierkę. Ja chyba za daleko pojechałem. O, ja już tutaj tą kartę mam. Ja teoretycznie powinienem teraz rozwiązać tą zagadkę, ale z racji tego, już sobie już tą kartę wyciągnęliśmy, to my możemy na spokojnie sobie już tutaj wejść. Dobra, czy ja muszę te drzwi otwierać, wtedy się jakiś skrypt aktywuje w tej gierce? I najprawdopodobniej... Dlaczego tutaj światła nie ma? Dobrze, że ja sobie zapisałem, jak tutaj trzeba te stoły naciskać, to na spokojnie sobie polecimy tu 4.
I'm unsure if I can be of much help, but wave at the cameras if you need my
Następnie ten był piąty. Później mamy ten szósty. Siódmy. I ósmy. Proszę bardzo, jest! Let's go! Otworzyło nam się tutaj, ale my już tą kartę zebraliśmy. I najgorsze jest to, że gierka tak jakby nie załapie tego, że my już tutaj otworzyliśmy sobie te drzwi. No widzicie, no już sobie tutaj otworzyliśmy. Gierka nie załapała, że my już wcześniej wzięliśmy... O nie. To się tutaj tak jakby wczytać nie chce, bo my już tą kartę ukradliśmy.
5 minutes later.
Dobra, mamy trzeci przycisk. Patrzcie teraz to. Coś się powinno... Dobra, otworzyło się! Czekaj, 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 czekaj. Jesteśmy, widzicie? I się światełko zaświeciło. Był! Mamy teraz tą kartę i teraz gdzieś ten obesrołek powinien tutaj przyjść, więc ja teraz sobie załączam God Mode'a. Wychodzimy stąd i nie ma Nabnaba. A jakbyśmy wyłączyli God Mode'a, Nabnaba też nie ma, widzicie? Więc my już... Co się dzieje? Idzie, czekaj, God Mode! Dobra, załączyłem God Mode'a. Załączyłem God Mode'a. On nas teraz... Oh my god, jakim cudem przecież załączyłem God Mode'a? Ry. I teraz gdzieś tutaj to światło się powinno pojawić. Czekaj. Dobra. Idzie, idzie. Idzie, czekaj, patrz. God Mode, no clip. I my teraz Ja się boję, że on mnie gdzieś tutaj złapie, patrz. Oh my god! Czekaj, bo on gdzieś tutaj jest. On tu jest! On nie wie, gdzie ja jestem. Nie no, on wie, gdzie ja jestem. Patrzcie, jak on wygląda. Szkoda, że nie da się na spacji lecieć do góry. Ja bym bardzo chciał. Oh my god, co to? <laughs> Ja leciałem nad nim i on mnie też złapał od dołu! O, dobra, leci, ja się no-clipuję szybko! Tak, żeby on nas nie złapał. Czajcie w ogóle, że my sobie możemy tak przelecieć przez te regały na książki i nic nam się nie stanie? No i patrzcie, jesteśmy teraz tu. Ja nie wiem, gdzie on jest. Coś się mega zepsuło. Bo gierka powinna teraz wiedzieć, że my już stąd wyszliśmy i nie powinno być takiej muzyki. A my sobie wejdziemy tu, patrzcie, tu, cyk, mamy tą kartę. Oświeci światło. Ja sobie wlecę tutaj do środka, mamy tą kartę, czy też... A nie, tu jest ten, nie karta, tylko jakiś tutaj, jakaś kartka tutaj jest, prawda? Załączymy sobie God Mode'a i czytamy, moi drodzy, tą kartkę teraz. Czekaj, cyk. If you read this... Ej, miałem God Mode'a załączonego, co jest grane? I wyłączcie tą muzykę, bo już mi się nie podoba. Nie da się no-clipować na cutscence, ale bez sens. No szkoda, muzyka się nie wyłączyła. <laughs> Cały czas nas...
O, jest i ten, nasz przyjaciel. Cały czas nas, moi drodzy, Nabnab goni, więc do końca gierki będziemy słuchali, jak nas Nabnab goni. I czemu tu jest tak ciemno? Ja lecę na noclipie od razu do góry. Czekaj, to gdzieś tutaj musimy wlecieć, prawda? Patrz. Tu, cyk, proszę bardzo, jesteśmy już tu. I tutaj możemy walczyć z tym potworeksem, ale my sobie od razu możemy wlecieć tu. O, tu jest jego ręka? Naprawdę? To, a tu jest... Czekaj. Nie mamy tej karty. Wyłączcie tę muzykę, proszę was. Nabnab, czy ty tutaj gdzieś jesteś? Ja się boję, że mi za chwileczkę gdzieś na... O my God! <laughs> W końcu się muzyka wyłączyła. Ja jestem teraz ciekawy, gdzie nas zrespawni. Czy nas zrespawni już tam, gdzie nas Banban uderzył i nas wysłał gdzieś tam? Czy my się teraz znowu tutaj zrespawnimy, gdzie jest Nabnab? O, tutaj się zrespawniliśmy i to jest po prostu, moi drodzy, idealnie, ponieważ na kolejnym odcinku możemy hakować dalej. Dobra, moi drodzy, jak zwykle macie tutaj listę wspierających, dziękuję serdecznie, po prostu mega pozdrawiam. Komentarze dnia, jeżeli chcesz, aby twój komentarz pojawił się na odcinku, napisz jakiś fajny, a być może pojawi się na odcinku, a my się wszyscy widzimy w następnym. Na razie, dzięki, cześć!